Obrażalska pogniewała się na mamę i tatę. Przyszedł teraz taki dzień, że obrażalska pogniewała się na mamę i tatę i na wszystkich w domu. Naturalnie, przez to licho niepoczciwe, przez tego cudaczka wyśmiewaczka. A zaczęło się tak. Przyszła obrażalska ze szkoły, teczkę rzuciła na krzesło i myk do kuchni. Bardzo lubiła zaglądać do kuchni. Lubiła pomóc czasem Karolci. Karolka robiła właśnie kluski na stolnicy. Wałkowała ciasto. Karolciu, moja złota, ja trochę powałkuję. Spojrzała Karolka na dziewczynkę i mówi: Wałkować to wałkować, ale nie takimi brudnymi rękami. W przód trzeba ręce umyć. Skoczył na to cudaczek wyśmiewaczek do ucha obrażalskiej i już namawia. Co ona sobie myśli, ta Karolcia? Obraź się. Ty sama wiesz, kiedy ręce myć. I panna obrażalska nadeła buzię, powiedziała: Nie potrzebuję. I wymaszerowała z kuchni, nastroszona jak sowa. Usiadła w jakimś kącie i siedziała tak do samego obiadu. A cudaczek, licho niepoczciwe, śmiał się z niej i śmiał, póki mu brzuszek nie napęczniał, jak ziarnko grochu. Przy obiedzie był dalszy ciąg dąsu. Rodzice wybierali się do cioci. Będą sami starsi, tłumaczyła mamusia. I późno wrócimy. Pójdziesz do cioci innym razem. Ale panna obrażalska nie chce innym razem, chce dziś. Dlatego robi obrażoną minę i nawet ma zamiar nie jeść obiadu. Ale na stół wjeżdża gruchówka. Obrażona mina znika od razu z buzi i panna obrażalska zaczyna jeść z wielkim apetytem. Coś przy szóstej łyżce tatuś spogląda w jej stronę i mówi: Niech lub tak przy jedzeniu to brzydko. Panna obrażalska czerwieni się, odkłada łyżkę, nadyma dymabusię. robi zupełnie tak, jak jej szepce do ucha cudaczek, wyśmiewaczek. Po chwili mama pyta spokojnie: Dlaczego nie jesz? Nie potrzebuję. To możesz podziękować i wstać. Panna obrażalska. Stała od stołu i wyszła. Jej mały, zadarty nosek pojechał tak wysoko w górę, jakby chciał policzyć muchy na suficie. Oj, jak śmiesznie, oj, jak się zaśmiewa w jasnych warkoczykach, licho niepoczciwe, cudaczek, wyśmiewaczek. Tymczasem panna obrażalska siadła w kącie, w drugim pokoju, nastroszona jak sowa. Wszyscy mi dokuczają: i mama, i tato, i Karolka pójdę sobie w świat. Rozłożyła na łóżku grubą chustkę, do chustki włożyła trochę bielizny, drugą sukienkę, jasiek, skarbonkę i ukochanego misia. Zawiązała chustkę za rogi, jak to robią baby na targu, zarzuciła tłumoczek na plecy i po cichu wyszła na ganek, a z ganku do ogródka, a z ogródka przez furtkę na ulicę, i zaraz skręciła w małą boczną uliczkę między płoty żeby kogo nie spotkać, bo nóż ją odprowadzą do domu. A tu masz, właśnie ktoś idzie, jakiś nieznajomy staruszek w wielkiej pelerynie i ciemnych okularach na nosie. A dokądże to moja panno? pyta. W świat, odpowiada obrażalska i jeszcze bardziej nadeła buzię. Hmm, mruknął staruszek. W świat? A po co bierzesz ze sobą to licho niepoczciwe? Co to nie je, nie pije, tylko wyśmiewaniem żyje. Obrażalska bardzo się zdziwiła. Jak je licho. Ja, ja. Cudaczek, wyśmiewaczek się nazywa. Siedzi w twoich warkoczykach i śmieje się z ciebie do rozpuku. Rzuciła obrażalska tłumoczek. Złapała rękoma za warkoczyki, rozplątała je, trzęsie głową. Na nic to, moja panno, mówi staruszek. To licho małe jak igła. Do jednego włoska się przytuli i już go nie widać. A pan dlaczego je widzi? Płacze obrażalska. Ja? Ano, ja już mam takie okulary, że różności widzę. Ale nie płacz, bo ja ci dam radę, jak tego cudaczka się pozbyć. Jeśli przez trzy dni ani razu nie zrobisz takiej urażonej miny, to cudaczek. Albo z głodu zginie, albo od ciebie ucieknie, gdzie pieprz rośnie. Bo to licho przecież nie je, nie pije, tylko wyśmiewaniem żyje. Nie pozwól mu się wyśmiewać ciebie, a sam pójdzie. Tak, moja panno. Kiwnął jej głową, uśmiechnął się i poszedł. A panna obrażalska postała, podumała i też poszła, ale nie w świat, tylko z powrotem do domu.